Witam. Dzisiaj filmik o tym, jak zrobić takie loki, jak widzicie, a właściwie fale, bo ja tutaj się skupiam przede wszystkim nad tym, żeby zrobić fale. I będę do tego używać lokówki Remington model C I dziewięćdziesiąt pięć. Także tak prezentuje się efekt. Jeśli macie ochotę zobaczyć, jak go zrobiłam, to zapraszam na ten, mam nadzieję, że szybki filmik. Więc pierwsza rzecz, jaką robię, to oczywiście nastawiam temperaturę i u mnie będzie to sto sześćdziesiąt sto pięćdziesiąt stopni. Teraz jeszcze nakładam olejek z gliskura, żeby trochę te włosy zabezpieczyć. Tutaj będę miała lusterko, mam nadzieję, że to wyjdzie ok. I dzielę sobie włosy również na połowę, ponieważ wtedy one nabiorą więcej objętości, jeśli te loki będą i na dole, i u góry. No i oczywiście do tej lokówki jest jeszcze dołączana rękawiczka taka, która ma uchronić nas przed gorącem. Ja y, zaryzykuję i będę to robiła bez niej, ponieważ bardzo niewygodnie mi się y, robiło te loki, kiedy miałam tą rękawiczkę, no niestety, ale oczywiście z początku warto jej używać, bo ja z początku również ją używałam. Teraz jak już troszeczkę się przyzwyczaiłam, w jaki sposób trzeba te loki robić, no to już się aż tak nie boję, że się poparzę po prostu. No i robimy. W takim razie pierwsze pasemko. Ja będę robiła je po prostu tak, jak mi będzie wygodnie. Nie będę pilnowała jakoś zbytnio tego, w którą stronę zakręcam i zostawiam dosyć sporo końcówki, ponieważ tak najbardziej mi się podoba, jaki jest efekt. I czekam tak mniej więcej pięć sześć sekund, to wystarczy i mamy pierwszy taki lok. No i jest następny. Mamy takie, oczywiście to później się tak troszeczkę rozwali, później pokażę, co ja z tym robię. I zepnę to sobie, żeby było wiadomo, że już tą część zrobiłam taką klamerką, żeby mi się tutaj nie pomieszało, ponieważ teraz będziemy robić górną część.
Wyglądają te loki bez ruszania. To są takie bardziej fale, bo tak jak powiedziałam, ja nie brałam małych pasm, nie, nie skupiałam się na tym, żeby to były ym, loki, tylko fale. Teraz sobie y, to tylko tak roztrzepię palcami. O, w taki sposób. I druga strona. U góry, nie na dole. No i teraz to wygląda tak. Myślę, że efekt jest naprawdę e, bardzo ładny. Pokażę jeszcze z tyłu, jak to wygląda. Także tak wygląda efekt końcowy. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i zapraszam do następnego.